Jestem w swoich stronach, czyli tu koło Niegowici, Gdów. No i tu jest właśnie wioska Stryszowa, gdzie mieszka pani redaktor, właściciel naszego portalu padrejarek kropka p l. I zobaczcie, bardzo ciekawa <laughs> rzecz, kiedy się wjeżdża do wioski, o, w takich strojach regionalnych. Polska rodzina, słuchajcie, polska rodzina, no i ktoś tym małżonkom przygrywa. I przygrywa, zobaczcie, chłopaczek. Brońmy, kochani, rodziny. Go-, grom-, rodzina to mężczyzna i kobieta. Rozumiecie? Dlatego nie dajcie się na żadne wprowadzanie yy, praw, czy, które są dalekie od tego, by właśnie od prawdziwego obrazu rodziny. Nie pozwólmy, aby dzieciom wmawiano, że rodzina to mężczyzna i mężczyzna, kobieta i kobieta. O, nawet o, to przypomina nam tutaj. Mężczyzna i kobieta, a ich syn przygrywa. Allora, cari fratelli e sorelle, sto vivendo in questa zona. Sapete che sono a casa mia, ma in questi villaggi eh, oggi sono andato a trovare la nostra giornalista responsabile per portale padrejarek punto p l, eh, signora Barbara. Eh, allora ho visto, appena si entra a questo paese, vedete, vestiti così, benvenuti a Stryszów, uomo e donna. Che significa? Che la famiglia è uomo e donna, ma figlio sta dietro che sta suonando. Allora difendiamoci la famiglia. L'uomo e donna, la famiglia non è l'uomo e l'uomo, donna, donna. Allora dobbiamo dire no a un certo insegnamento che è fuori da tutte le norme, da, dalla natura dell'uomo. È così, vedi, messaggio durante la strada.